Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz arcybiskup Andrzej Karasiński. Witam Was, drogie dzieci. Zaczynamy nowy etap. Co to znaczy? To znaczy, że będziemy po kolei, powolutku poznawać Pana Boga. Będziemy mogli rozmawiać sobie, ja podam Wam numer telefonu, będziecie mogli dzwonić do mnie i będziemy razem radować się miłością miłosiernego tatusia. Tego, który nas nigdy nie opuścił, nigdy nie zawiódł i nie zawiedzie, nigdy nie wyrzuci, nigdy nie zapomni. Drogie dzieci, od dnia dzisiejszego będziecie moją rodziną. Chociaż rodziną jesteśmy od zawsze, od kiedy Pan Bóg stworzył ludzi. Ale ludzie o tym zapomnieli. Kochane dzieci, chciałbym dzisiaj Wam przeczytać pierwszą czytankę. Ale chcę, abyście wiedzieli, że jestem zawsze z Wami. A przede wszystkim Pan Bóg jest z, z nami. Z nami wszystkimi, bo jesteśmy Jego dziećmi. Tymi, które potrzebują pomocy naszego tatusia. Pamiętajcie, od dzisiaj jesteśmy prawdziwą rodziną i bądźmy tą rodziną. Pamiętajcie, że nic na siłę. Kocham was, drogie dzieci. I będę chciał, abyście wy pokochali Pana Boga. Tak prawdziwie, tak jak dzieci powinny kochać rodziców. To tyle na dziś. A teraz udzielę Bożego błogosławieństwa. Proszę Cię, Duchu Święty, spraw, aby wszystkie dzieci, które będą słuchać i uczestniczyć w tym programie, w tej naszej rozmowie, które będą w naszej rodzinie, aby zawsze pamiętały, że zawsze mogą się zwrócić do naszego tatusia w niebie. On nikogo nie zostawi, nikogo nie opuści. Pozdrawiam was, drogie dzieci.
Niech imię Pańskie będzie uwielbione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech nas wszystkich, a w szczególności was, moje skarby, błogosławi Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.